To u nas jak przed każdym meczem kosimy przynajmniej dwa razy, żeby była ta krata e, widoczna. E, no, w dzisiejszym dniu warunki są jakie są. Długo myślałem, czy to kosić, czy nie kosić. Na szczęście przy wyjechaniu Denisem, czyli tą kosiarką, która stoi za mną, aż tak się nie ubija, trawa nie klei się podłoża, więc można śmiało wyjeżdżać i kosić. E, po co to robimy? No przede wszystkim do jakości naszej murawy. E, mamy nadzieję, że piłkarze zawsze są zadowoleni. E, a dwa, do po prostu do wyglądu, tak? W telewizji ma to dobrze wyglądać, dla ludzi siedzących na trybunach ma to wyglądać dobrze.
trzydzieści sześć Ski.
Bardzo dobrze. No i to bilans mam tak mało obiecujący.
Bardzo im się pomylił.
Tak.
No nie,
Wszystko ma swój początek i koniec.
Każda, tak, każda seria się kiedyś skończy.
Także oby nie dzisiaj.
Nie, nie, wszystko jest okej.
Zdania są podzielone.
Chciałbym bardzo, żebyśmy nie schodzili po jakiego, poniżej jakiegoś tam poziomu. Yy, mam nadzieję, że też taki drobnymi kroczkami, ale idziemy, idziemy do przodu i, i rzeczywiście ta nasza gra będzie wyglądała coraz lepiej. Też zaczynamy coraz bardziej myśleć też o tej grze ofensywnej. Rzeczywiście ta, ta gra defensywna yy, bardzo kulała w zeszłym roku i, i nie ma się co dziwić, że, że to było naszym takim priorytetem. Teraz myślę, że zawodnicy będą się zgrywać, poznawać coraz bardziej, bo, bo ta wymiana składu latem też była ogromna. Myślę, że to powinno iść w dobrym kierunku.
Oni mają dwóch napastników i będziecie mieli trzech, tylko ściągnijcie sobie do siebie kurwa Damiana. I macie przewagę. A
Panowie, powiem krótko, o ten puchar nikt nie będzie miał do was pretensji. Jaka wasza Ekstraklasy.